Co?
Nic. Ty na... A co? Ty na serio chcesz zrobić sobie ten domek lotniskowy?
Mhm. Chwilę. Ochroń mnie. Serysy? Nie. Potrzebuję... Nieważne, chodź, idziemy.
To nie chcesz tego jeszcze pokopać?
Chodź, mamy pełno.
Dobra, te, te ostatnie dwa drzewa wrócą, te duże.
Lagi mam.
Minecraftowe dzieci powróciły.
No, bij trawę.
Aha.
Też sobie mogłeś zrobić wędkę.
Nie. Tylko wiesz, że się zbliża noc. Jesteś jego świat.
Co? No to co?
O!
Hmm?
To kiedyś trzeba odwiedzić.
Mm. Mhm.
Off.
Demet.
Czemu? Bierz tego golda.
Heh.
To jest mój. Ale ja dobiegnę do ciebie szybko chyba, nie? Także... Chce ci się to odwiedzać teraz, czy później?
Co?
No ten, tą cake, tego cave'a.
Później. Chyba że ty chcesz sam, bo ja kurde idę na rybki.
Nie. Na co idziesz?
Na rybki.
Ale ja myślałem, że powiedzieć na frytki.
<laughs>
Dasz mi tego z powrotem, tego mojego golda?
To.
Dankeschön.
Żartowałem, hehe.
Kappa.
Kipo. Co to?
Dankeschön. A czekaj.
Aha, to idzie tam. Fuck. O, gwiazda. Ile grzybków. Ile grzyb...
Bier, bier.
Low H P. Co ty postawiasz craftinga? To będzie, ej, to będzie masakra tutaj iść w nocy, wiesz o tym.
Spokój się.
Dobra. Dawaj szybko, ja tu robię ten. Uuu, kolejne drzewo. Garniasz? O, właśnie. Widzę, że mamy obydwaj problem.
O, dzięki.
No, sorry.
Cześć, stój, stój, nie niszcz tego, nie niszcz tego.
Dobra, robimy... Zrób... Jeszcze oni tu wbiją.
O, nie mam drzewa.
Ja mam.
Dobra.
Mam siedemset. Masz tutaj tego workbencha twojego. Co chcesz?
Nic.
Hm. Co, będziemy tu czekać?
Myślę. No to. Ciekawe, czy może króliki się sprzedają.
O. Kolejna gwiazda. Króliki?
Mam cztery w ekwipunku.
Jak się chyba kliknie na nie prawem w ekwipunku, to masz... Yy, zabijam go.
Masz.
Ty.
Masz króliki, królika i ten, i wiewiórka. No. Kończymy zaraz, czy nie?
Czemu?
Bo jest w pół do trzeciej.
No i...
Dobra, dojdziemy do morza i zrobimy sobie chatkę. Chociaż nie, bo mnie zrespi znowu tam, nie?
No i ale ten. I tak.
Dobra, chodź, idziemy w nocy.
Nie no. Nie tym.
Nie bij kilofem. Może pomożesz?
No biję ich cały czas.
Nie, u mnie nie bijesz w ogóle. Teraz bijesz.
Uważaj.
O Jezus, nie, czerwony cave.
Weź teraz zamuruj nas.
O fuck.
Muruj nas, muruj nas.
Nie, nie doskoczy tu, ale no.
Ale zamuruj nas tych trzech. O, na razie.
No to mamy po dwóch stronach tego, także nic nie zrobisz. Adios, amigos.
Może to jakiś krótki cave czy coś.
Nie, wątpię. Jak tamten był krótki.
Biją raczej.
Dobra.
Ale oni są głośni.
No bo jak nie masz gry ściszonej. Wiesz co, ja to zrobię skipa bardziej. Nie chce mi się tego. Weź bij tego typa z tyłu. Pieprzać się ode mnie. Gdzie ty idziesz? Nie tędy.
Postrzały.
Aha. Dobra, zaraz się będzie co im robić.
Dobra.
To jakieś wiaderko?
Wiaderka? Nie.
Przynosić wodę?
No da, są, ale z Irona byś musiał zrobić.
To zrobię.
Ja też tutaj zrobię. A nie, zrobiony jest już. A nie, to jest jaskinia. Dobra.
Idź, idź, idź.
Muruj. Dobra, nieważne.
Nie mam czym.
A dirtem?
Low H P masz.
No, ja mam ten. Tylko że mam cooldowna. Kurde, trzeba tutaj zrobić platformę. Pozabijaj je wszystkie. No lol. Gwiazdy po prostu spadają prosto przed nami.
Chodź do mnie.
Co? Ankę?
O, dzień się robię. Ła.
Dobra, już jesteśmy. Nareszcie.
Aha, jeszcze nie skończyłem do końca pokoju tego. No. Dobra, mam siedemset drewna, mam nadzieję, że to wystarczy.
Na pewien czas tak.
Ym, weź zrób więcej tego.
Hmm. Spokojnie, Kubuś, patrz na to.
U mnie się już jasno zaczyna robić na polu.
Mówisz?
Mm.
Kubuś, daj mi swojego...
Golda.
Dobra, nieważne.
Hmm? Hmm?
Mm. Malowałem coś na zielono?
Mm. Waser.
To jest... Co?
Masz.
No wiesz, wiesz, spokojnie. Kupiłem pędzel właśnie.
A po co ci?
No, żeby pomalować pokój na zielono.
O Jezus Maria. Hmm.
To jest.
Robi, czyli tutaj robimy statuły i banery, mówisz, tak?
Tutaj, ej, weź zrób, u nas trzeba zrobić ściany na ten, na z drzewa. Chyba.
Są zrobione z drzewa.
Nie, to jest z kamienia. Ścianę mówię.
A czemu?
Żeby je pomalować chyba.
No to zobacz, nie wiem.
Zróbmy test.
Zrób, zrób sobie... Yy,
Tak, patrz. Trzeba mieć drzewo.
no nie, nie chcesz, nie gadaj, że będziesz chciał to całe pomalować.
Nie, tylko mam spokój. Nasz.
<sighs> Boże.
Spokój się, Kuba. Niszcz to. Kuba, niszcz to.
Nie chce mi się.
Kubuś, niszcz.
A mi pomalujesz na czerwono?
Dobra. To też na zielono.
Nie. Nie chcę mieć dwóch, tych, tych samych dwóch ten. Musisz niszczyć też to takie, na, co jest na dole.
Mhm.
No będziesz musiał chyba łóżko zniszczyć. A te w ogóle bedy nie wiem czemu nie, za, nie sejwują w końcu. Chyba.
No, to jest chyba tylko na ozdoby.
Ale przecież zawsze było tak i...
Teraz z drzewa. Stawiaj.
A skąd mam mieć z drzewa?
No, no, no zbieramy pięćset.
Aha, patrz, ej, patrz, mam ile mam twoich strzał.
O kurde, stary.
Masz panel?
Wiesz, ile na to drewna zmarnujemy?
Mało. Ze sto.
Właśnie nie.
Burz, daj mi to drzewo. Kubuś, daj.
Zużyłem połowę drzewa, mam siedemset.
No na co tyle?
Już będzie na przyszłość. Sprawdź, czy się da malować.
Da.
Komień czerwony.
Mhm. Ten, ten węzeł kosztował golda, nie?
Mm.
Daj mi hajs, ten tak, ale nie golda, tylko koper i te, i te srebrne.
O Boże, dałem ci cały ten niechcący.
Nie golda, no. Dobra. Idę kupić farbę.
Coś ty mi dał.
A czerwoną farbę. Ile farby na to pójdzie, o Jezu.
A ile farba kosztuje?
O, ile pieniędzy? dwadzieścia sześć kopra, nie? Jedno.
Tak sobie. No widzisz to? Nie mogę w ogóle.